To nie jest zwykły film. Ja jestem Niepokalane Poczęcie to produkcja, która zabiera widzów do czasów Maryi i Jezusa. Opowiada o tajemnicy, którą zdradziła Maryja, mówiąc: ja jestem Niepokalane Poczęcie. Dlaczego tak się określiła? By odpowiedzieć na to pytanie, eksperci zarówno z Polski, Ameryki czy Francji badali apokryfy, a także Biblię, ale więcej o tym filmie opowie reżyser, pan Michał Kondrat. Dzień dobry.
Tak, dzień dobry. Ja jestem Niepokalane Poczęcie to również sceny fabularne realizowane w nowej technologii po to, żebyśmy mogli cofnąć się o dwa tysiące lat i przeżyć najważniejsze momenty z życia Matki Bożej, Maryi, a także Jezusa, po to, żeby zrozumieć istotę niepokalanego poczęcia. Dlaczego to jest tak ważne? Dlaczego Jan Paweł drugi mówił o tym, że niepokalane poczęcie jest to istota naszej wiary? Jakby to nasz film pomaga odpowiedzieć na te pytania. Myślę, że też nie bez powodu powstał teraz, w tych czasach trudnych, nazwijmy to. Ja głęboko wierzę, że ten film będzie na pewno przybliżał widza do relacji z Matką Bożą, będzie w jakiś sposób uświadamiał go, ponieważ nie tylko temat niepokalanego poczęcia jest niezrozumiały w Kościele, ale również relacja z Maryją bardzo często nie jest świadoma. Ja jestem już po pierwszych pokazach przedpremierowych tego filmu. Rozmawiałem z ludźmi, którzy oglądają ten film na pełnych salach na tych pokazach. Opowiadają mi o tym, jak, jakie przeżycia im towarzyszyły podczas oglądania tego filmu. I dla mnie, dla, jako dla twórcy, jest to pewnego rodzaju nagroda. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób pójdzie do kina, obejrzy ten film. Myślę, że to jest też dobry film dla młodzieży, która często też nie rozumie jakby tego, dlaczego rola Maryi jest tak ważna, a także nie wie, że Maryja miała istotną rolę w historii zbawienia ludzkości, a tak naprawdę o tym jest ten film. Po to są te infografiki, po to są te efekty specjalne w filmie, po to są te sceny fabularne z udziałem aktorów realizowane w wirtualnym studiu L E D owym, po to właśnie, żeby ten film był ciekawy dla młodzieży, żeby był ciekawy dla widzów. Ja się cieszę, że na przykład nasza dystrybucja w Stanach Zjednoczonych, gdzie tysiąc kin wyświetlało ten film, zaprezentowała coś dokładnie odwrotnego, a mianowicie każdego dnia mieliśmy więcej widzów, co świadczyło o tym, że ci pierwsi widzowie musieli ten film reklamować kolejnym, bo tendencja w kinie z reguły jest odwrotna.
A jakie źródła były dla pana najważniejsze podczas pracy nad tym filmem, które badania?
Wydaje mi się, że generalnie Pismo Święte i greckie te teksty Pisma Świętego pomogły nam też zrozumieć właśnie te ważne sceny fabularne, które były później kręcone z udziałem aktorów.
Myślę, że to będzie takie może dla, nieoczywiste spojrzenie na, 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 na te rzeczy, bo ponieważ chociażby kwestia, jest wiele stereotypów w Kościele. Na przykład wiele osób myśli, że Maryja prosiła Jezusa o to, żeby przemienił wodę w wino. No nie było tak, zresztą w Piśmie Świętym nigdzie czegoś takiego nie znajdziemy, że ona go prosiła. I staramy się właśnie w naszym filmie wszystko zrobić w sposób właściwy, taki, żeby, żeby nie dodawać jakiejś swojej interpretacji, tylko trzymać się źródeł, trzymać się korzeni.
Bardzo dziękuję, panie Michale, za rozmowę. E, Życzę panu, by tę produkcję obejrzało jak najwięcej osób i ja z przyjemnością obejrzę ten film.